Dawno się mam słuch od tych szlugów.
No halo.
Siema.
No cześć, co u ciebie, misiu?
Co tam?
No wiesz, dalej jestem w Paryżu i dalej sobie leżę. I myślę o tobie bardzo namiętnie.
Co? O mnie myślisz? A co ci się w ogóle ze mnie, co ci się w ogóle, wiesz, podoba we mnie w ogóle, powiedz ty mi.
Wiesz co, strasznie, ale to strasznie, mam jakiś taki totalny fetysz twoich włosów. Tak mi się podoba twoja grzywka. No i całkowicie poważnie, no nie? Bez żadnej ironii, ale po prostu twoje włoski są tak seksowne i te twoje usteczka, te usteczka powinny być gdzieś dużo, dużo niżej.
Chciałeś powtórzyć jeszcze raz, bo coś cię słabo słychać.
A, czyli wiesz to tak.
No.
Mówię ci, że strasznie podobają mi się twoje usteczka, wiesz? Twoje usteczka powinny być dużo, dużo niżej u mnie, wiesz?
Dużo, dużo niżej u ciebie?
Mhm.
Tam gdzie myślę ja też?
No, a gdzie myślisz?
No ja myślę, że w takim punkcie G chyba, zaczepnym.
No, aż dosięgniesz tam? No to nieźle.
Bo sięgnąłbym tam z łatwością.
No super, co u ciebie, misiu? Jak twój wieczorek?
No tak na spokojnie, na chilloutowo, wiesz, jutro sobie jadę tam tatuaż sobie zrobić, tak sobie odpoczywam właśnie.
A wiesz co, ja mam 6 tatuaży.
Tak? A gdzie masz? W jakichś fajnych miejscach?
No, musiałbyś odkrywać je, wiesz, tak delikatnie, jeden po drugim, bo to jest niezła wycieczka po moim ciele.
O kurde, ja lubię takie tripy.
No, kurwa, mam nadzieję, że wiesz, tam się poodznaczasz w pewnych miejscach.
Myślę, że na pewno w tych niektórych miejscach bym zastał na dłużej.
No wow.
Wynająłbym sobie tam jakieś, że tak powiem, <clears throat> no dłuższe.
Nie no, ale słuchaj, bądźmy grzeczni, bądźmy dorosłymi ludźmi, nie bądźmy grzeczni, no nie, tutaj wiesz, dzieci cię oglądają, więc nie mówmy o żadnych
Ale przecież jesteśmy grzeczni, no co ty, ej, ale co ty myślisz, to ty trzeba, wiesz, trzeba integrować, trzeba, wiesz, edukować młodzież, żeby, wiesz.
No słuchaj, ja chętnie poznam jakiegoś fajnego pana w wiek od 18 do 30 lat. Niech piszą do mnie na Instagramie, jestem też u ciebie na grupie, więc jeżeli chcą, to mogą mi wysłać.
No czekaj, ale to wpierw ja jeszcze cię przejadę chyba, nie? Znaczy, tfu,
No słuchaj. <laughs> Okej, skarbie, ale to wiesz, to musisz pierwszy testować, no nie?
No ta.
Ale Rafatus, mam na ciebie dzisiaj taką totalną ochotę, leżę na tym łóżku, rozwalona praktycznie, mam na sobie tylko majtki, bo wyszłam niedawno spod prysznica. I myślę o tobie bardzo, bardzo intensywnie i powinieneś tu ze mną być. Naprawdę i robić ze mną bardzo, bardzo brzydkie rzeczy.
Ej, a słuchaj, bo jest przypał, bo chłop napisał, że cię zna i powiedział, że szukasz frajera na nerkę.
<laughs> Spoko, nie, nerkę to już mam. Wiesz, to teraz szukam na plecach.
Ale on chłop powiedział, że ty szukasz frajera nerkę, żeby kurwa go wyciąć i żeby ją pogonić.
Nie, słuchaj, nie, misiu, nie.
A jak ja bym się obudził kurwa w jakimś pierdolonym hotelu bez nerki, to ja bym cię znalazł i bym cię zgwałcił kurwa oralnie.
Nie, nie, słuchaj. Kochanie, to ty możesz mnie gwałcić kiedy chcesz i jak chcesz. Najlepiej bardzo brutalnie, wiesz, klapsy, ciągnięcie za włosy. To lubię.
Ale nerki ci nie oddam za chuja.
Nie, ja nie chcę twojej kurwa nerki. W dupę sobie wsadź twoją nerkę.
No gdzie w dupę nerkę? W brzuchu mam nerkę kurwa.
<laughs> Nerkę masz na dolnej partii pleców, misiu.
A. O, ale czyli kurwa nerkę lecisz, bo wiesz gdzie jest nerka.
No wiem, kurwa, no.
No, ale czyli już masz w tym doświadczeniu, masz doświadczenie w tych nerkach, kurwa, widzisz.
Tak, bo miałam biologię w szkole.
O, kurwa. O, tak, tak.
A co ty ostatnio nie pijesz, misiu?
Bo jutro sobie tatuaż robię i 2 dni przed i 2 dni po nie można.
Jakie... No, ale wiesz, to powiem ci szczerze, tak bez urazy, no nie? A to jest też tak zwane troszeczkę pierdolenie na temat nie picia przed tatuażem, no nie? Tak naprawdę nie powinieneś być pijany ani na kacu na tatuażu. A czy piłeś 2 dni wcześniej, czy dzień wcześniej, to nic nie zmienia. Mówię ci to ja jako doświadczona. To nie widziałeś nigdy.
No tam, a ja mam jutro o 10, to wiesz.
Ale co sobie robisz w skarbie? Powiedz mi na łóżko.
A robię sobie, proszę cię, cipkę, kurwa, na brzuchu.
Super. Ale moją?
No.
Wysłać zdjęcie jeszcze jedno?
No właśnie, musisz wysłać jej zdjęcie, kurde, żeby...
No ale ja już ci jedną wysłałam swojego nudeska, teraz czekam na twoją kolej.
Gdzie wysłałaś?
Na Snapchacie.
O kurde, to ja dzisiaj będę musiał szukać w takim razie.
Kochanie, szukaj pannika Orks na Snapchacie. Tam wysłałam ci też nudeska, wysłałam ci coś jeszcze innego. To będziesz naprawdę zachwycony tym.
No dobra, to ja poszukam z chęcią.
Jest Marlena? Co ona tak kurwa cicho dzisiaj?
Nie ma Marleny tam, Marlena tam poszła, wiesz.
No to... A gdzie poszła?
Ona tego nie nagrywa, to pika tak, bo cały czas połączenia przychodzą, wiecie o co chodzi. A nagrywasz to?
Nie no, co ty?
To tak pika, bo cały czas połączenia są, przychodzą i przychodzi na nowe połączenie.
Nie, nie wiem, czy połączenia, ja mam po prostu wolną kompletnie linię, wiesz, skarbie? Bo do mnie nikt nie dzwoni, jestem taka samotna.
Dymbro, zobacz sobie to xdhttps www.youtube.com/delfirikle
Jak to do ciebie nikt nie dzwoni?
No nikt do mnie nie dzwoni, słuchaj, jestem taka totalnie samotna, ty mi zostałeś.
3 złote.
I twój wielki penis.
Dlaczego tylko ja?
No bo wiesz, ty mnie tylko podniecasz.
Ta.
No serio ci mówię, w ogóle te twoje usta, kurwa, jak ja je będę żuła, jak boczek.
Będziesz żyła mi usta. O kurde.
Będę twoje usta żuła jak boczek.
A co ja w tym czasie będę robił?
Bawił się pewnymi innymi rzeczami.
Ja bym się bawił twoimi pośladkami z chęcią.
No są spoko. Dużo, dużo treningów na siłowni. Dużo, dużo treningów, dużo przysiadów, więc wiesz.
Są jędrne?
Słuchaj, te, no bardzo są jędrne, jakbyś tak strzelisz w klapsa, to zobaczysz, jakie są fajne.
Ty weź mnie nie nakręcaj, bo
Ale ja się nie nakręcam, kurwa, kochanie, człowieka, jak dawno.
zaraz do ciebie przyjadę tam.
No to sobie wsiadaj pierwszy lepszy samolot i czekam, rozłożę ci nóżki.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w Paryżu dalej.
No ta, w Paryżu, to ja mam tyle kilometrów tam, że ja bym się nie pozbierał chyba.
A ty skąd jesteś z Siedlec, tak?
No?
To ja jestem w czwartek, nie, w piątek w Warszawie, no to może w piąteczek się spotkamy gdzieś na coś.
A gdzie?
U mnie?
Co?
Ja mieszkam sama. Możemy się spotkać u mnie, ja mieszkam sama.
No kurwa, tylko że widzisz, a najbardziej się boję tego, że ja bez tej nerki tam się obudzę.
Kurwa, stary, serio.
No serio, kurwa, no.
Kurwa, no, ja nagle sobie jedną miała coś ci wycina, to bym cię odcięła penisa i sobie zalała w swoim kącie, bo już zalała go formaliną i wsadziła do słoika, żeby mieć na pamiątkę, nie twoją nerkę, na chuj mi twoja nerka.
Powtórz jeszcze raz, bo tak się trochę zacięła rozmowa.
Czekaj, jakbym miała coś ci odcinać albo wycinać, odcięłabym ci prawdopodobnie twojego penisa, zalała go formaliną i schowała do słoika, żeby się nie bać.
Ej, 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 to już prędzej bym nerkę oddał, od siódmego kutacha.
To co oddajesz mi? Nerkę czy penisa?
Mogę ci oddać stosunek.
Ale jaki? Oralny czy analny?
Oralny, analny i w ogóle kurwa każdy.
Zwykły. O, a lubisz dupkę? Lubisz posuwać dziewczyny na dupkę?
No, ciebie z chęcią.
No to co, ja bym się dla ciebie tak bardzo fajnie wypięła.
No spoko. To ja jestem za.
Mhm, ale naprawdę jestem taka na ciebie.
To możesz mi wysłać, to możesz mi wysłać na Snapchacie i pokazać, jakbyś się wypięła.
No słuchaj, a coś ci jeszcze wysłać?
Wszystko.
Kurwa, ale to wiesz, musisz mieć dozę niespodzianki, tak? Dozę niepewności jakiejś.
A.
No to z czego rezygnujemy, skarbie?
No, a z czego byś chciała, żebym zrezygnował, co jest najlepsze?
No,
Najlepsze zostawiam na koniec.
najlepsze to ja mam kurwa cycki i dupę. To są dwie najlepsze rzeczy u mnie. No i usta, bo wiesz, te duże, duże wargi
Dobra, teraz zbieram dupka, a cycki zostawimy na później.
działają cuda. Mhm.
No.
Może na pewno mam ochotę ci się zgwałcić oralnie, tak totalnie, wiesz.
Że mnie oralnie byś zgwałciła?
Mhm, tak żebyś, wiesz, kurwa, potem wszystko dokładnie zlizać, co wyjdzie.
O kurwa.
No, jestem na ciebie totalnie napalona. Weź ty przyjedź, zrób coś ze mną, misiu.
Normalnie, myślę, że będziemy w kontakcie.
Myślisz, obiecujesz?
No obiecuję w sumie, na pewno będziemy w kontakcie. I myślę, że się dogadamy.
Dobrze. Mhm, dobrze, skarbeńku. To z tego miejsca w ogóle jeszcze mogę pozdrowić jedną osobę?
No, kogo? Twojego chłopaka?
Pozdrawiam serdecznie Dawida, mojego serdecznego kolegę, który to teraz ogląda.
Który, a, Dawida, twojego serdecznego kolegę.
To jest mój kolega.
A bzykałaś się z nim?
No słuchaj, jeszcze nie. On jest króliczkiem, ja jestem dziewicą, powiedzmy.
A, jeszcze... Ta, ty dziewicą.
No słuchaj, wiesz, jak ja dawno się nie bzykałam, kochany, kurwa, to już zarosłam.
A, zarosłaś już teraz i teraz już jesteś to znowu dziewicą.
Kochany, no słuchaj, no ej, ja się nie wzykałam 3 tygodnie. Wiesz, jak jestem wypuszczona?
O.
To ja cały czas na bolcach jadę.
O ja... Kurwa, to ty masz przypał 3 tygodnie bez kurwa przeorania cipska, to już ci powiem, że to...
No, wiesz, kurwa, wiesz, jak to ktoś powiedział taki klasyk, no nie, że kobieta bez bolca dostaje pierdolca i u mnie jest to samo.
No. To żebyś kurde raka nie dostała tylko przez to.
Więc wiesz, no, ale wiesz co, ja czekam na ciebie tak naprawdę, bo ja stwierdziłam, że moje serce, w ogóle, Rafatus, ja ci mogę kurwa zrobić wszystko, ja mogę wychować twoje dzieci. Ja ci naprawdę zrobię wszystko, tylko musi ze mną być, pamiętaj.
Wiecie, dlaczego tak pika? Patrzcie się. Bo wczoraj coś pokażę, bo cały czas wiadomości jakieś przychodzą, że nie, połączenia są nieodebrane.
Słucham?
Nie bój się, twojego numeru nie pokazałem, nie bój się.
Jak pokażesz mi kurwa numer, zabiję cię, znajdę ci tych kurwa śmieci na
Nie, nie bój się, nie pokazałem. Chciałem pokazać, bo mam taką opcję, że mi nad telefonem takie pikanie wyskakuje, pewnie to słyszysz, nie?
Mhm.
No, bo tutaj mi cały czas przychodzą wiadomości, kurwa, nowe, że ktoś się...
No ja wiem, wiesz, kurwa, dzieci chcą do ciebie zadzwonić, pogadać z tobą. No ja się im nie dziwię, bo w sumie jesteś jakimś tam pewnym autorytetem dla innych.
Ja bym był, ci powiem, autorytetem do twojego punktu G.
Ej. O, a wiesz, że mój punkt jest bardzo ciężko znaleźć. Jeżeli go znajdziesz, to jestem twoja na wieki wieków, amen. No amen.
Dlaczego ciężko znaleźć? Dlaczego ciężko znaleźć?
No bo, wiesz co, nie każdemu to się udawało w mojej karierze życiowej, <laughs> o tak powiem.
A. No to co, no to bajerka siusiu i lecimy z tematem.
Więc, no słuchaj, ale wiesz, na początku musi tam być mokro. A póki co, no to ja zrobię.
No póki co przez telefon to ja tak, przez telefon to ja wiesz, przez telefon to ja nie będę tutaj robić pornolinii, kurwa, wiesz, przy kurwa ty się...
Kurwa, szkoda, wiesz, bo on się to czasem nie bawi.
No ja wiesz, no ale bez przesady, no.
Ej, to weź do mnie zadzwoń po live'ie, to się pobawimy przez telefon.
Bez kitu?
No, serio.
Ty, to czekaj, ja sobie numer telefonu zapiszę.
No to zapisz.
Spoko.
No to spokojnie.
Momencik, że... Aż...
Spokojnie, mam czas.
Wiesz co?
No.
Jak ty zaczęłaś mówić o tym lizaniu cipska, to aż mi nos zaczął swędzić, wiesz, o co chodzi?
Aha.
Żeby tam aż z nosem jeszcze się wsadzić.
No spoko, kochanie. W ogóle masz jakiegoś fajnego kolegę do trójkąta?
Kurwa, z kolegą trójkąta, to żebym cię zjebał, kurwa, z koleżką?
Ja bym chciała, żeby, wiesz, ja marzę na takim kurwa brutalnym seksie, no nie, dwóch facetów nie zapina dwóch albo trzech.
To ty kurde niezły hardcore jesteś.
No bo ja lubię. Boże, Rafatus, weź to powiedz.
Dawid Boże Rafatus.
No Rafatus, no wiesz, to ja zabijam przed chwilą, ale weź mi opowiedz mi o swojej największej fantazji seksualnej, ja ją ci spełnię.
Marzyciel no wyłącz już tę grubą z Roxy, bo wiadomo, że łże jak pies i kochanie wykurwia 3 złote.
<laughs> Żeby cię jebać w dupsko.
O, chcesz mnie w anala? Chcesz mnie w czekoladowe oczko jebać, misiu, serio?
Co?
Chcesz mnie w czekoladowe oczko jebać?
No.
Super, lubię to bardzo.
A co mogę ci resztę, to ci mogę powiedzieć poza streamem, bo nie będę tutaj robić takich rzeczy, kurwa.
To weź się odezwij do mnie po streamie, poświętuszymy troszeczkę sobie, ja ci coś tam brzydkiego wyślę, ty mi coś brzydkiego wyślesz i będziemy zadowoleni oboje.
No dobra, myślę, że się dogadamy.
No dobrze, kochanie, no to miłego wieczorku.
No również ci życzę.
I no, jesteśmy w kontakcie, buziaczki, skarbie, tam gdzie lubisz, hej!
No buziaczki, ty też. Pomyśl o mnie, pa. 218 nowe wiadomości. Dlaczego te wiadomości teraz przychodzą, kurwa? Po każdym połączeniu nieodebranym.